Może to będzie to? Powodzenia czas? Nie, nie, mam czasu Masz czas! coś zgasło? Nie no, takie ładne oczy, bardzo. coś zgasło? Na Bo, nie ma Dawaj, leci! Pane, leci. A teraz do góry wow! Masz czas! Co tu się stało? To się nagrało. Masz czas. O! Cool. Oh. Co to się stało? Patrzcie. Co, cool. no. ja Co się nagrało? Musio ha! Kurto i baba. Kuba jest spokojny. Kurto i baba. jest spokojny. Andrzej ha, you Michał! bad. Jeszmih. Znowu nam czasu. Masz czas. O! Co to się stało? Masz no. czas.

Będą pisy. Ako! To, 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 to nie u nas! Zmiana! Ako! To nie nas! Zmiana! Masz czystego pączka! Kur... Spokojnie, spokojnie. Powodzenia. Musi być powrót, ej, ja trzech was zostało. Michał, powrót! Nie, nie mam czasu. Już? Tak szybko? Coś zgasło.